Prawdopodobnie stracimy teraz ten napad. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, wasz ulubiony youtuber grający w dalszym ciągu w Thief Simulator dwa, czyli Symulator Złodzieja dwa. Dzisiaj w końcu może uda nam się zrobić ten napad na bank centralny. Ja już mam całe trzy i pół tysiąca, bo napadłem jeszcze pomiędzy tamtymi odcinkami na jeden domek, ale nie zrobiłem misji, niestety. Więc dzisiaj zrobimy ten bank centralny, wszystko co potrzeba mam i liczę, że uda się to fajnie zrobić. Eee, tutaj widzimy harmonogramy różnych osób. Nie wiem, to będzie ciężkie. Powiem wam, tak czuję wewnątrz, że to będzie ciężkie. Może jeszcze powinienem e, dokupić yy, strzałki usypiające. A, mogę tylko cztery kupić. Okej, dobrze wiedzieć. Czyli one może też będą się jakoś odnawiać. Zobaczymy. E, a jeżeli wam odcinek się dzisiejszy spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa, Instagram, Discord. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. A my rozpoczynamy heist, proszę państwa. Hejścik, napad na bank centralny. Jak już ostatnio zauważyliście, miniaturki, jest nowy sposób na miniaturki na robienie. I coraz lepsze, fajniejsze wychodzą, przynajmniej moim zdaniem. Mam nadzieję, że wam też się podobają jakkolwiek. A teraz tak, sprawdzamy przede wszystkim na start, gdzie są kamery. I to jest miejsce, w którym ja już bym się spodziewał, że faktycznie dronem no nie powinno się latać. Jeżeli coś się z... Straciłeś drona? Ty, co wy gadacie? Przecież ja wyłączyłem specjalnie drona. To przejdziemy tędy i mam nadzieję, że odzyskamy drona w ogóle. No dron gdzieś tu powinien być, nie? Chyba że dron całkowicie zniknął przez zapisanie się gry. Okej, proszę państwa, doszedłem do tego momentu, że spędziłem ostatnich kilkanaście minut na kolejnych kradzieżach i robieniu jakichś tam misji, tylko po to, żeby zabulić siedem i pół tysiąca od nowa na drona. Jedyny, jedyny plus tej sytuacji jest taki, że yy, za tego drona nie musiałem znowu płacić za ulepszenia. Jakby ktoś z was kiedyś zgubił drona w tej grze, no to przynajmniej za ulepszenia nie będzie musiał znowu płacić. Twój dron nie działa na tę kamerę! Jeszcze lepiej! Ja go głównie po to kupiłem, żeby zadziałał na te kamery mój dron. Na kamerę zadziała dron, czy na tę kamerę nie zadziała dron? Możliwe, że nie zadziała i dlatego będziemy musieli wyłączyć te kamery. Aczkolwiek mówię, no to, to się już robi coraz, coraz durniejsze. Bo naprawdę bardzo ciężko będzie tutaj w tej grze zrobić tak, żebyśmy nie zostali niezauważeni. W sensie to trzeba byłoby rozłożyć tę grę naprawdę już na taki czynnik na zasadzie kto gdzie jest, o jakiej godzinie i w ten sposób poruszać się niepostrzeżenie. Przy czym my nawet wszystkich kamer nie widzimy.
I tu się zaczyna część problematyczna. Dobra. No to szybko idzie. Panel sterowania kamer wewnętrznych w pokoju na piętrze. Dobra, kamery wewnętrzne fajnie byłoby wyłączyć. Chociaż też pytanie brzmi, na ile udałoby się to zrobić. Okej, czyli faktycznie nie możemy tego zrobić w ten sposób. Musimy iść i wyłączyć te kamery. Dobra, to ja sobie serio to zrobię właśnie. Wyłączę sobie teraz te kamery. Otworzymy sobie to miejsce. Wyłączę prąd tylko po to, żeby zaraz tu wbić z powrotem. Wchodzimy tu. No bo kiedy ja mam to okraść w takim razie? Bardzo dużo czasu by to zajęło, okradanie. No i teraz gdzie są kamery? Jakbym mógł zapisać grę jeszcze, to by było fajnie. No ale nie mogę. Tu jest kamera wewnętrzna, widzę, jedna. Okej, wcześniej tego gościa tu nie było. <laughs> Zaczyna się robić problem. Musimy się wyminąć. Dobra, kolega poszedł. Teraz pytanie brzmi, czy tu jest jakaś kamera. Tego się nie dowiem do momentu, kiedy nie wejdę w jej jakby w jej zasięg. W środku drona nie uruchomię i to już jest też problem. Tu jest kamera. A tam się muszę jakoś dostać jeszcze.
Unbelievable.
Unbelievable. Czy my się mamy dostać do tego pomieszczenia właśnie? To tu kamera ma bardzo wąski zakres patrzenia w takim razie. Elektronika poziom pierwszy. Pyk. Pyk.
Dobra, kamery przestały działać całkowicie w tym momencie. To już jest plus. Cały czas minus jest taki, że ja jeszcze nic nie okradłem. Ochroniarze mogą przeprowadzać losowe kontrole. Jest tajne wejście w ogóle. Jakieś. Tani telefon stacjonarny, monitor. To są rzeczy, które fajnie, mógłbym ukraść, tylko po co? Na dole znajduje się panel sterowania drzwi do skarbca, bo ja muszę się dostać do skarbca, na to wychodzi. Na parterze znajduje się panel sterowania do alarmów laserowych. Musimy po prostu wszystkie te rzeczy powyłączać jakby... A co? Pozwalam sobie. Musimy te wszystkie rzeczy najpierw powyłączać, a później wejść do skarbca. Po prostu to jest taka rzecz, którą musimy zrobić. Okien tu nie otworzymy, niestety. Jakieś biuro szefa było, nic w nim nie znaleźliśmy. Czy to jest wiązka laserowa, która może mnie namierzyć teraz? A nie powinniśmy jej na czerwono widzieć? Chyba że wyłączyłem to też już, no, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tu jest e, drzwi skarbca, tam skrzynka. I coś jeszcze tu. Alarmów laserowych, okej. Kurczę, jakbym mógł grę zapisać, byłoby minimalnie łatwiej tutaj działać. Teraz tak. Idziemy w stronę kas. Mam nadzieję, że tu nikt nie wie, ile jest pieniędzy dokładnie na stołach. Ile leży sobie pieniążków. Dobra, pyk. Tu mamy jakiś mini skarbiec. Panel sterowania lasery. Żółty out, ten czerwony out. Jak rozumiem, ten niebieski jeszcze. Rozbrojony, okej. No safe jeden możemy zrobić, myślę. Że akurat nie safe jest czymś takim, co, co nikt za szybko nie sprawdzi, czy jest okradziony, czy nie. Mogę się mylić, ale mam nadzieję, że się nie mylę. I że tak nie będzie, że ktoś nagle dziwnym trafem sprawdzi ten safe. To aby też coś było fajnego w nim. Dobra, trzysta dolarów i zegarek, no. Czy jakieś bardzo to było drogie, to ja nie wiem. Słuchawki wysokiej jakości, o. Wezmę, wezmę.
O kurczę, to jest chłoptaś. siedemnasta, osiemnasta. Nie ma broni. I on wychodzi zaraz w ogóle z tej pracy. Okej. To albo na niego czekamy. Dobra, jeszcze nie, nie schodzi stąd. Ale zaraz pewnie zejdzie. Nie powinien słyszeć, że za nim idziemy.
Aha!
Ja pierdzielę. Stary, palpitacji dostanę. No nagle się zmieniło, ty! Dobra, kamery wyłączyliśmy. Na całe szczęście. Czujniki laserowe wyłączyliśmy. No to jeszcze skarbiec nam został. I jakieś tajne wejście jest. O tym trzeba pamiętać. Dobra, ochroniarz jest gdzieś nad nami. Teraz tu elektronika. Żółty out. Ten niebieski out. I co, zielony jeszcze jest. I co, mogę już otworzyć skarbiec? Tego po prostu? Dobra, w skarbcu nas jeszcze nie było do tej pory. Więc faktycznie dobrze byłoby to zrobić pierwszy raz. I po cichutku możemy nawet skarbiec otworzyć. Nice! Dobra, zamykamy się w skarbcu. Tak wygląda środek. Kradniemy sztabki złota. Prawdopodobnie sztabki są dużo warte. A czy możemy jakieś... Aha, to tyle? W sensie... Czy to to jest wszystko, co ukradliśmy? Co się tutaj znajduje? Ty. Jeżeli to jest wszystko, to trochę... Trochę słabo bym powiedział. Masz złoto, ucieknij do domu. O kurczę, ty. Myślałem, że coś jeszcze stąd kradniemy. Tu jest jakaś specjalna droga wejścia czy wyjścia. To mnie interesuje jeszcze bardzo. Ciekawi mnie ty, też, czy w tych szafach o cokolwiek się może znajdywać. Są jakieś tu o, telefony, tablety. Czy tylko właśnie jakieś książki są tu trzymane. No dobra, powinienem tak naprawdę stąd już iść. Chociaż pewnie jest coś ciekawego. Na biurku są gogle V R. W sejfie ukryty jest srebrno-złoty zegarek. No to ja wam powiem, że ja zegarek ukradłem. To jest fakt. Aczkolwiek gogli V R nie widziałem, ale też nie byłem wszędzie, nie? Zdaję sobie sprawę, że nie byłem w każdym pomieszczeniu.
No i teraz jak stąd wyjść? Przypominam, że na zewnątrz kamery już działają. No właśnie. To jest bardzo ważna informacja. Na zewnątrz kamery działają. Gogle V R. A gdyby tak jakoś stąd te gogle V R. Zestaw V R, okej. No dobra, udało się. Tu przez okno. Potrzebujemy jakiegoś wyjścia tu z tyłu, powiem wam. Easter egga znalazłem. Potrzebujemy wyjście przez okno, tak, żeby wyłączyć na przykład ten panel. No bo w sumie nie mam pojęcia, jak ja mam stąd wyjść. Inaczej. Kamery na zewnątrz działają. Więc musimy w jakiś sposób znaleźć inne wyjście. Panel sterowania drzwi skarbca. No tu był, było to. Tędy nie wyjdziemy. Kurczę. Mm. Kamel wewnętrzny, na panel sterowania drzwi laserowych, ochroniarze mogą... Jest tajne wejście. Ale czy tajne wejście i tajne wyjście? No bo szczerze nie mam pojęcia, jak mam wyjść stąd teraz. Tak jak o tym myślę. No nie wiem. Bo właśnie nie mogę wyjść normalnie, a ja stąd nie zobaczę też tej kamery. Więc trochę to jest takie powalone. No bo ja faktycznie nie będę wiedział, czy ja mogę wyjść, czy nie mogę. Potrzebujemy znaleźć inne wyjście. To jest jedyne, co wymyśliłem na ten moment. Tam są jakieś drzwi jeszcze. I pomieszczenie. I tak samo tutaj. To jest jakiś W C. Okej. Czy W C posiada y, tajne wyjście, wejście? No okno byłoby super, ale okno nie. Kam- kamera na zewnątrz, no to jest ta jedna kamera. Ta jedna kamera blokuje mi wszystko. Na ten moment. A zaraz może się faktycznie wydarzyć tak, że ta babka pójdzie gdzieś, gdzie ja już byłem i coś tam ukradłem, nie? Ochroniarz jeden nade mną. Ale nie schodzi. Ten ochroniarz wychodzi. No jak widzicie, no centralnie w tym miejscu jest kamera. Jak ja mam wyjść przez tę kamerę? Niby. W jaki sposób mam tę kamerę wyłączyć? Może tu jest jakieś tajne wejście? Wyjście, nie? To jest tylko kibel.
No ci ochroniarze teraz tutaj zagęścili ruchy, powiem wam. No mamy klopa, ale nie, klopsem jest to, że nie wiem, jak stąd wyjść, żeby wyłączyć jednocześnie kamerę. Bo ta kamera mnie uchwyci i kamera równa się od razu policja. To jest problem. Jak wyjść, żeby wyłączyć kamerę? No nie da się, ty. A jakby tu gdzieś na górę wejść? To okno na górze może jakieś takie jest do wyjścia, czy też nie? Kompletnie. Nie wiem, powiem wam. Nie mam pojęcia, co zrobić w tym momencie i będziemy trochę tracili czas, ale no chciałbym zrobić to na cicho, tylko że ja na cicho nie jestem w stanie stąd wyjść i to jest ten problem. Mógłbym tutaj nacisnąć przycisk, że pożar jest, przyjechałaby straż pożarna, może wtedy bym jakoś wyszedł. No ale to, to jest gra. Ja potrzebuję się dostać na zewnątrz z tego budynku. Wyjść, po prostu. Muszę wyjść z tego budynku w jakiś sposób. Inny niż drzwi wejściowe. Ale nie widzę takiego wyjścia i to jest największy problem. Dobra, co mamy tutaj? Jest lounge, w którym możemy poczekać, pograć sobie na konsoli, wy-, wypić kawkę. Mamy takiego lounge'a. Telewizor, którego się nie da ukraść. No ja byłem w każdym pomieszczeniu już chyba. Przynajmniej tak mi się zdaje. Kurczę, no szkoda, że to czasówka była. To wyłączenie kamer na zewnątrz. Bo wewnątrz to widzicie, kamery mamy cały czas wyłączone. A tam jest faktyczny problem z tym. A najgorsze, że nic nie możemy z tym zrobić za bardzo. Nie znalazłem innego wejścia ani wyjścia. Stąd. Alarmy w pokoju na piętrze znajduje się nowy panel sterowania kamer wewnętrznych. Na boku budynku znajduje się elektryczna skrzynka bezpiecznikowa sterująca kamerami zewnętrznymi. No tylko tam nie mamy jak inaczej otworzyć. No je-, jest jedna kamera, jeden punkt, przez który nie wyjdziemy z tego banku bez bycia złapanym. To jest dokładnie ta kamera.
Nie mam kompletnie pomysłu, co zrobić, bo ta kamera się nie rusza. A przez okno przejść nie możemy właśnie, nie? Gdybyśmy mogli przejść przez okno, to by było fajnie. Nie ma kratek wentylacyjnych, przez które możemy przejść. No ni- niczego nie ma. Prawdopodobnie stracimy teraz ten napad. Okej? Okej, to było dziwne. To był mocny przeskok. To nie powinno móc zadziałać, ale jakimś cudem zadziałało. No dobra. Tamten gość w ogóle ma... Co najśmieszniejsze, tamten gość dziś ma znak zapytania, nie wiadomo dlaczego. Dlaczego ten gość ma znak zapytania? Dobra, ale idzie sobie stąd. Tam jest drugi ziut. W teorii mamy prostą drogę do wyjścia. W teorii. Nawet mógłbym go uśpić już. Ale w praktyce może nagle się, wiecie, zrodzić jakiś problem znikąd. Dobra, uśpiłem ziuta. I wychodzę tędy. I mamy zrobionego heista. Dobra, mamy to, mamy to! Kryjówka, proszę państwa, ja pierdzielę. Ale to zrobili. Uff.
Send them the gold via Black Bay. I want my share too, brother.
Wyślij im złoto poprzez Black Bay. Chcę też swoją część, ziom.
We'll meet soon, and we have to celebrate this.
Wkrótce się zobaczymy, musimy to uczcić. No, kurczę, to było ciężkie. No ja mam nadzieję, że faktycznie dużo kasy za to dostanę. Ile czasu ja na to straciłem przede wszystkim. Dobra, sztabki złota poszły. Telefon.
We got the gold! Good job! You're officially clear of all debt. Well, actually not.
Aha. Mhm.
Your friend, the one who helped you with all this, he's going to die.
Umrze, no co, naprawdę myślałem, że to tyle okradłeś nas, oszukałeś, teraz ktoś musi zapłacić ostateczną cenę.
What, you really thought that's it? You stole from us, deceived us.
Aha.
Now somebody's gotta pay the ultimate price.
No to niezły ten Lombardi.
We'll talk details tomorrow.
No dobra, proszę państwa, w tym odcinku to było na tyle, bo i tak odcinek długi wyszedł. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.